Stalowowolscy tenisiści przez dwa dni mieli okazję spotkać się z wielokrotną mistrzynią Polski w tenisie ziemnym Ewą Żerdecką. Taka okazja nie trafia się zbyt często. Obecnie trenuje ona niemieckich tenisistów za naszą zachodnią granicą. Trener Bogdan Gajewski, którego imienia obchodziliśmy w tym roku jedenasty memoriał, był postacią niezwykłą na niwie tenisa ziemnego. Wyszkolił wielu zawodników, którzy zdobywali tytuły mistrzów Polski, między innymi Włodzimierza Pikulskiego czy Waldemara Rogowskiego. Największym talentem, który wyszedł spod jego ręki, była Ewa Żerdecka. Zawodniczka grała aktywnie od szóstego do osiemnastego roku życia, reprezentowała nasz kraj na arenie międzynarodowej. Tytuł mistrzyni uzyskała wielokrotnie. Po zakończeniu kariery tenisistki rozpoczęła pracę jako trener.
Byłam tutaj wychowana, tutaj wszystkiego się nauczyłam i to po prostu profituję z tego do dzisiejszego dnia. Najpierw jako zawodniczka, teraz jako trenerka. W wielu mistrzostwach Polski brałam udział, od takich najmłodszych, od dwunastu do czternastu, szesnastu, osiemnastu lat i tak samo w seniorkach. Największy sukces to oczywiście mistrza-, Mistrzostwo Polski w seniorkach, tak samo mistrzostwo w singlu i w deblu. No i potem się zaczął ten okres, gdzie była baza tutaj w Stalowej Woli. Wtedy było jeszcze Z K S, Stalowa Wola, teraz jest M K T. I w Z K S-ie było tak, że po prostu mogłam tą bazę tutaj wykorzystywać i próbować swoich sił na międzynarodowym parkiecie, tak to można powiedzieć. I prawie przez trzy i pół, prawie cztery, cztery lata była to moją bazą tutaj, Z K S Stalowa Wola, i stąd zawsze się startowało na wszystkie turnieje międzynarodowe jako reprezentantka Polski i tak samo na po prostu włas-, własną indywidualną karierę. Także jeśli chodzi o reprezentację Polski, no to lepiej nie może być, jak grać w Fed Cup, Federation Cup i reprezentować Polskę. To jest po prostu adekwatne do Davis Cupa u mężczyzn, to jest to samo u kobiet. Jeśli chodzi o moją, e, zawodniczą karierę jako indywidualną karierę, grałam prawie przez dwa i pół roku na tych turniejach, e, W T A, czyli na turniejach międzyświatowych. I, e, przez te dwa i pół lata byłam mniej więcej koło pięćsetnego miejsca w świecie, czyli na tamte warunki z moimi możliwościami finansowymi to już był mój sukces.
Jak wspomina mistrzyni, w pewnym momencie jej życia pojawił się wybór: kontynuować karierę jako zawodniczka czy zająć się trenowaniem młodych talentów. Postawiła na to drugie. Jak przyznaje, myśli o tym, by właśnie wybrać taką drogę, długo kłębiły się w jej głowie.
Po prostu był taki przełom. Albo jeszcze z-, można było zainwestować trochę czasu i trochę pieniędzy w tą karierę indywidualną, albo po prostu zacząć tą trenerkę i dla mnie było to najlepszym wyjściem, żeby za granicą po prostu swoją wiedzę dalej przekazywać, bo warunki były trochę inne wtedy.
I to było powodem tego, że się zdecydowałam na wyjazd do, do Niemiec. I tam zaczęłam tą karierę trenerską, tak można powiedzieć. Byłam w wielu Bundeslandach, tak to się mówi tam. Byłam w Bawarii, byłam w Baden-Württemberg, teraz jestem w Schleswig-Holstein. Także są te trzy landy, tak można powiedzieć. I od prawie już od jakiegoś czasu, po ostatniej przeprowadzce cały czas jestem w jednym klubie, w takim największym klubie w tym jednym Bundeslandzie, to jest Schleswig-Holstein. Mamy około sześćset pięćdziesięciu członków klubu, z tego ponad dwieście pięćdziesiąt dzieci, które po prostu chodzą na treningi w różnych kategoriach wiekowych i jestem odpowiedzialna nie tylko za dzieci, ale także za drużynę żeńską i ostatnio też był sukces, weszłyśmy do następnej ligi, także na razie się powodzi.
Jak przyznaje, warunki do trenowania tenisa w Stalowej Woli na przestrzeni lat zdecydowanie się zmieniły. Kiedyś, jak wspomina, jedna hala sportowa służyła siatkarzom, koszykarzom i tenisistom. Dziś wygląda to zupełnie inaczej. szóstego i siódmego listopada mistrzyni Polski spotkała się z młodymi tenisistami ze Stalowowolskiego Klubu Tenisowego, by przekazać im swoją wiedzę. Stalowowolanie mogli przekonać się, jak trenuje się zawodników za zachodnią granicą. Rady od takiej mistrzyni na pewno zaowocują w przyszłości sukcesami. Po treningu również rodzice mieli szansę na rozmowę i uzyskanie wskazówek co do przyszłej kariery młodych stalowowolskich talentów. Ewa Żerdecka jest zdania, że i w Niemczech, i w Polsce młodzi tenisiści dzielą się na dwie kategorie. Na tych, dla których tenis to tylko hobby, i na tych, którzy sport ten chcą uprawiać zawodowo.
Można porównać, że to jest to samo co tutaj, dlatego że jak ktoś tutaj po prostu chce do przodu pójść, też tak po prostu musi trenować, także czy tu, czy tam. Oczywiście tak trzeba, zaplecze musi być wszędzie dobre, czy rodzice, czy klub, czy trener, czy opieka lekarska, to jest wszystko tak samo, także pod tym względem się dużo porównało. A dzieciaki jak wszędzie, na całym świecie, takie i takie, ale po prostu trzeba tą różnicę zauważyć. Są ci, którzy po prostu to uprawiają sport jako hobby i są tacy rzeczywiście, co bardzo profesjonalnie do tego podchodzą.